Morning gentlemen. Hope you're all well rested. We've got a special treat for you today. Focus training. Hard, precise. Now, nah. This looks great, right? That could come down a little bit. Could we shuffle this shot forward? That way you could wrap Alex early. Yeah, we'll see what we can do. Okay. Alex! Michael. I want you to meet someone Alex Hunter, Corey Dubois. Corey's the brand director on the shoot. Oh, pleasure to meet you, Mr. Dubois. No, just, just Corey, please. You ever done anything like this before, Alex? No, never. Never? Well, I mean I did a school play when I was a year ten, but Listen, it all helps, Alex. It all helps. Katie! Come on over here. I want you to meet Alex Hunter. Hi. Hi. Are you all done with Angel? Yep. Yeah? Killer. Okay, well let's get Alex here sorted. Those cheekbones, you should have no trouble. <laughs> right? <laughs> How are them lines coming? Yeah, okay, I think. Um first never follows. That's not the line. Uh, uh, I'm kidding. I'm kidding. That sounds great. Hey, when we're rolling, you say it like that, you are money. You hear me? Yeah, yeah. Have you met Engel? Uh, like, Engel. S yes. Alex Hunter. Hola, amigo. Como estas? Oh. <laughs> mate. Vamos a divertirnos hoy. This is going to be good. Okay? Real good. You get a minute, you talk to my assistant, he'll set you up with any gear you want. Anything Adidas makes, boom, it's yours. Uh, Engel, por favor. Zapraszamy się ze Stadium of Light, Stadionu Światła w Sunderlandzie. Witają Państwa komentatorzy dzisiejszego spotkania, Dariusz Zbakowski i Jacek Laskowski. W dzisiejszym meczu Sunderland gra przeciwko Manchesterowi United. Pokazuje nam teraz, w jakim ustawieniu zagra dziś Sunderland. Wyjdą na boisko czterema obrońcami i pięcioma pomocnikami z osamotnionym snajperem na sztucy. No, przy takim ustawieniu napastnicy drużyny przeciwnej mają bardzo mało miejsca. Muszą nieustannie szukać dobrej pozycji i twardo walczyć z obrońcami i grającą głęboko linią pomocy. Zobaczmy, w jakim ustawieniu zagra dziś Manchester United. Drużyna zagra ofensywnym wariantem systemu 4-5-1, więc chyba nie będzie problemu z rozgrywaniem piłki. Bardzo popularne ustawienie, które pozwala zdobyć przewagę w środku pola. Pomocnicy aktywnie włączają się do akcji i pomagają napastnikowi. Zobaczymy, czy to wsparcie będzie dziś wystarczające. Na stadionie Światła rozegrano do tej pory trzy mecze międzypaństwowe. Pierwszy z nich już w 1999 roku. Anglia pokonała wtedy Belgię 2 do 1, a bohater Newcastle, Alan Schiller, strzelił go już po 6 minutach. Miło nam zaprosić, zaczynamy. Pierwszą połowę rozpoczynają Czerwone Diabły. No i Runi. United coraz bliżej pola karnego przeciwników. Jak to wpadnie, będą prowadzić. Odrzut z zautu, rozpoczną grę. Hunter? Świetne, prostopadłe podanie. Ma możliwość zagrania do kolegi. Ładna akcja! Efektownie chciał to zrobić. Nieudany ślisk na początku tego spotkania. Show. Hunter przy piłce. Darian. Blisko pole karne. może strzelać. Mógł lepiej dośrodkować, a tak obrońca pierwszy dochodzi do piłki. Dobre, dalekie wybicie. Piłka wyszła na aut. Show. Hunter. No, strzela. Manchester United wznowi grę z rzutu rożnego. Nie ma gola. Za moment wznowią wrzutem z, z autu. Jones. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Robi się niebezpiecznie. Dobra wrzutka. Michael Curry. Gol, wynik meczu otwarty i teraz może być tylko ciekawiej. No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. I mamy otwarcie w tym meczu 1 do 0. Katermall. Schneiderlin. Po tym zagraniu mamy rzut wolny dla Manchester United. Zobaczmy powtórkę bramki, dzięki której prowadzą. Popatrzmy, Wayne Rooney. No, będzie gol. Świetnie interweniuje. Manchester United będzie miał okazję z rzutu rożnego. Piłka opuściła boisko i za chwilę wznowi bramkarz. Przy piłce Rooney. No to jest potwierdzenie jego fantastycznej techniki. Tak dokładnie zagrać piętą. W tej piłce Hunter. Różny dla Manchester United. Hunter. Złapał piłkę. Koniec zagrożenia. Alex Hunter złapany na spalonym. Ideful. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Hunter biegnie z piłką na bramkę. Uderzenie. I będzie bramka! Wystarczyła chwila nieuwagi i wychowany Evertonu może cieszyć się ze zdobytej bramki. To jest cały runej bezlitośnie skuteczny. Ta bramka nie powinna zaskakiwać, musiała w końcu paść, biorąc pod uwagę ile oddali strzałów i jaką mają przewagę. Rzeczywiście panują dziś na całym boisku i narzucili rywalowi swoje warunki. No i prowadzą w tym spotkaniu. 2 do 0. Katerholm. Spójrzmy. Czerwone Diabły w ataku. Dobrze i przejął. Van Aanholt. Kazli. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Koniec ataku. Drużyna przeciwna przy piłce. Martial. Michitarian. Atak. Manchester United. Dobrze, przebił się. Przy Hunter. Gol dla Manchester United. Sprytnie. Zwióp obrońcy i po prostu nie mógł zmarnować takiej sytuacji. Świetna, indywidualna akcja i doskonałe wykończenie. Bramkarz bez szans. Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. Odrobienie takiej straty nie będzie łatwe. 3 do 0. Próbował, ale nie udało się. Blisko pole karne. Odebrał piłkę rywalom. Jones. Zatrzymany atak. Koniec pierwszej połowy, w której bramki strzelał tylko jeden zespół. Jest 3 do zera. Jak byś podsumował. Zaczynamy drugą połowę spotkania. Zdobyli naprawdę dużą przewagę w pierwszej części. Zobaczymy, jak będzie w drugiej. Brawo, zdecydowanie świetnie wybił tę piłkę. Bramkarz i partnerzy są mu wdzięczni. Schneiderlin? Stracili, ale odzyskali piłkę. Przyjął i odgrywa z powrotem. Hunter zabiera się z piłką do przodu. Na dobrą okazję do strzału. Świetnie. Brawa dla bramkarza. Strata. Co zrobi przeciwnik? Jones. McNair, Morini. No i przejęli w ostatniej chwili. Stracili piłkę. Valencjan. Do zakończenia spotkania pozostaje 30 minut. Michitarian. Schneiderlin. Dobra pozycja do oddania strzału. Wybiega na pozycję. No strzela. Gol jest Alex Hunter. Dzisiaj można o nim powiedzieć, że jest prawdziwym utrapieniem bramkarza rywali. Pokonał go już drugi raz. No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. Ale on błysnął klasą w dzisiejszym spotkaniu Teraz może spokojnie Zejść w poczuciu dobrze wykonanej roboty Masz rację Zaliczył naprawdę dobry występ 4 do 0 Są dobrzy w ataku A rywal słaby w obronie Próbował, ale nie udało się Rajd right Huntera, może coś z tego być. Czyste zagranie, przejmuje piłkę. No, trener uznał, że pora dać szansę innym. Z ławki rezerwowych już poderwali się zawodnicy. Kazli. No, przejął, ale nie opanował piłki. Pogba. Schneiderlin. Martial. No z tego miejsca można strzelać. Noś. Dobra okazja do oddania strzału. Wymieniają piłkę między sobą. 15 minut pozostało do końca regulaminowego czasu gry. Michitarian. Strata i przy piłce rywale. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Wysokie prowadzenie Manchesteru United. Wynik nie uległ zmianie już od dłuższego czasu i chyba tak już pozostanie. Hunter biegnie z piłką na bramkę. Jest faul, jest rzut wolny. Doskonałe miejsce do strzelenia bramki. Grał naprawdę doskonale. Teraz trener daje mu odpocząć. Owszem, dał nam dziś prawdziwy pokaz swoich umiejętności. Spójrzmy dośrodkowanie przejęte przez obrońcę. Ciekaw jestem, czy ten rzut rożny coś zmieni w tym spotkaniu. Jest szansa! Uderzenie w stronę bramki! No i strzał poszybował w trybuny. Technicznie był całkiem niezły, gdyby przybierzył metr niżej, mogło być groźnie. McNer, No, może być groźnie. No, nie mogą się przebić. Pogba. Michitarian. Arbiter za ostatni raz i mamy wygraną Manchester United. To było bardzo jednostronne spotkanie, które niemal od początku do końca toczyło się pod dyktando jednej drużyny. Tak, wyszli na murawę i zrobili co do nich należało. Bezlitośnie wykorzystali wszystkie swoje atuty. Może podsumujmy w paru słowach dzisiejszy występ Aleksa Huntera. Wspaniały mecz. Świetna postawa i dwie bramki, które walnie przyczyniły się do zwycięstwa zespołu. So, Alex, man of the match, a special game for you, or just another day at the office? It's nice to get an a nod like this, but it's not very important in the grand scheme of things. Now I have to give credit to the lads for their great support, but the result. That's the most important thing. That's all Alex. No problem. Hunter looking sharp out there. Keep it up. yeah had a bit of luck recently about time and all right, luck's got nothing to do with it lad hard work and talent are what makes the difference you understand all right go and get changed eh Follow my heart, follow my feet. All the advice that I take, fall into line, fall into place. All of these rules that you made, I know you want me to be something more, but I know what I'm doing is right for me.